Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Arthas i zagramy sobie teraz w Harry Potter i Czara Ognia. Ja sobie poprzechodziłem tutaj w Zakazanym Lesie, bo mi nie zapisało i musiałem jeszcze raz zdobyć te dwie tarcze, oszczędziłem wam tego oczywiście. I tak, zobaczymy, czy mam jakieś zadania od profesora Moody'ego. Nie, zablokowane wszystko, dobra. Tam jedno to w tamtym odcinku. W poprzednim odcinku żeśmy to sobie rozegrali, a teraz robimy pierwsze zadanie turnieju trójmagicznego, czyli Smok. Zostały 3 tarcze turnieju trójmagicznego do odblokowania. Żeby odblokować następną lokację. Dobra, zaczynamy.
Aksjo błyskawica!
Dobra, lecimy. I tak, namiot lecimy, uciekałem przed smokiem. Jest to na czas, im lepszy czas, tym więcej tarcz można zdobyć. Czyli chyba minuta 50 to było złoto, czyli 3 tarcze i resztę w górę to było srebro i brąz. Jak nie zdobędziemy tych brązów, przynajmniej to nie zdobędziemy żadnej tarczy oczywiście. Dobra, ja w to dawno nie grałem. Muszę sobie to sterowanie przypomnieć. Jak wjedziemy w to niebieskie, taki dopalacz, C to jest przyspieszenie, szybciej nam Harry lata. Używaj pierścieni przyspieszających, aby zwiększyć prędkość. No właśnie o tym co mówiłem. Oj, nie wleciałem to. Pamiętam kiedyś jak grałem, to całą mapę przeleciałem na tych pierścieniach. Trudno było, ale przeleciałem. Znaczy ten pierwszy etap, bo to są 3 etapy takie. Oj, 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 oj. 3 takie etapy i one... Co etap to oczywiście jest trudniejszy. No ja ten pierwszy etap na całym dopalaczu przeleciałem, no i szybko to poszło. Mam nadzieję, że zdobędę złoto za pierwszym razem i nie będę tego powtarzał. Dobra, lecimy. I to jest właśnie teraz drugi etap. Jest trudniejszy, ale nie tak trudny jak trzeci. Trzeci jest naprawdę trudny. Tam smok spami tymi właśnie wszystkimi... Oj, znowu nie wleciałem. Ale tu już lecę. Czemu nie wleciałem? Bez sensu. Dobra, widzicie, Harry tutaj dużo fasolek zdobywa. O, i to jest właśnie trudne. Tutaj, żeby trzeba uważać, żeby nie wlecieć w jakąś wieżę albo w jakiś kawałek muru.
Ale widzicie, sprawne palce. Tyle lat już gram na komputerze, że palce są wyćwiczone. Dobra. Minuta 40, no chyba nie będzie brązu, szkoda. To znaczy złota, no brązu tam na pewno będzie, ale złota nie będzie, więc boli. Pierwszy etap źle przejechałem, ten drugi już był lepszy. Zobaczymy teraz trzeci etap. No jak widzicie, smok też spadł tymi kulami ognia. Aj, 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 lecę na to, lecę, dobra. Tu nie wleciałem. Tu wleciałem. Dobra, już teraz tu nie wlatuję, bo tam jest takie, że... Ojej, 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 teraz moja pomyłka. Że po prostu smok nas zaatakuje, nas zwolni, tak jak przed chwilą to było i stracimy hapsy. Dobra, tu praktycznie cały teraz na tym dopalaczu się zmienili wieszaków. Dobra, zobaczmy, czy będzie złoto. I... Złoto, tak, jest, fajnie. A, już myślałem, że nie będzie złota. Fajnie, otrzymałeś trzy tarcze, czyli za pierwszym razem przeszliśmy tą lokację. Dobra, pojawiło się zadanie Moody'ego, lewitacja. O! O, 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 o. 254 fasolki u Harry'ego. No tylko na Harry'ego konto niestety to leci. Dobra. Mogliście usłyszeć jakieś tam stuki puki, bo przestawiałem mikrofon, znaczy sobie przesuwałem, żeby nie było słychać od moich słuchawek dźwięku. Bo ten mój mikrofon łapie dźwięk z słuchawek i muszę to ściszać później w Camtasii, a jest to troszeczkę lipa. Dobra, przeszliśmy pierwsze zadanie turnieju trójmagicznego i teraz robimy sobie zadania Moody'ego, czyli lewitację. Jak najszybciej ułóż wszystkie głazy na wieżyczkach, tak, nie, za pomocą zaklęcia Wingardium Leviosa. Moje czytanie jest bezbłędne. Tak, złoto to jest 55 sekund, srebro minuta 30, brąz 2 minuty 30. Okej, lecimy spacja. Mam nadzieję, że to będzie jakoś łatwiej niż w tym pierwszym zadaniu. Polecimy sobie Hermioną. Dobra, tutaj nie potrzeba, tutaj żadnych uroków nie będziemy stosować. Tam są takie tarcze, no niestety wam nie pokażę takie platformy. Pokażę wam, jak będę tutaj. No i bardzo fajna muzyczka.
Wingardium Leviosa!
No, podnoście to.
Wingardium Leviosa!
Powoli.
Powoli. Nie, nie spadło. No i koniec. <laughs> No niestety, jeszcze raz. Dobra, powtarzamy. No trzeba uważać, żeby nie spadło, niestety. No, coś tak długo ładuje. No właśnie. Dziwne. Dobra, jeszcze raz. Start. Harry, nie śpi. Jejku, no to było bezbłędne. <laughs> O, masakra. Dobra, jeszcze raz. Mam nadzieję, że się szybciej będzie ładować. No nie wiem, co jest. To powinno szybciutko raz, dwa się załadować. Ja trzeba strasznie powoli, precyzyjnie to zrobić. Nie lubię takich misji precyzyjnych. Ja jestem typem człowieka, który wszystko robi szybko i raczej się nie stara, żeby było, nie? Dobra. Ciach. Nie to. No nie to.
Wingardium Leviosa!
No to patrzcie, co jest. Dobra, to. Harry, Ron, śpicie. No. Czasu nie ma.
Wingardium Leviosa!
20 sekund, ja już te 3 powinienem zrobić. Dobra, powoli. Teraz to. Dobra. Teraz tu. Może się uda. No! Ale jak te pajace nie będą chciały, to się nie uda. No, co jest pajace jedne? No co za pajace? I wtedy właśnie przez nich też nie zdobyliśmy złota. Tylko srebro. Czy tam nawet brąz. Nie pamiętam. Nie, nie, no nie, jeszcze Ron. Serio. Wszystko przez Rona i Harry'ego. Minuta. No patrz, teraz. Znikał. Dobra. Ja to sobie złoto pozdobywam poza nagraniem, jak mi się będzie chciało grać. Ale jest srebro. Oczywiście nie przeze mnie, tylko przez tych idiotów. No niestety tutaj inteligencja ta SI jest strasznie, sztuczna inteligencja jest strasznie zrypana w tej grze, tak jak zresztą wszystko. No oprócz grafiki, grafika nawet fajna. Nie można narzekać, ale przejedźmy sobie teraz, ile mamy tutaj czasu? Łe, dopiero 8 minut, ludziska, to można tutaj w łazienkę prefektów zagrać. Oczywiście lecimy. Tak, zagramy sobie Ronem. Albo może zakupimy jeszcze jakieś karty. Dobra, wszystkie karty Harry'ego. 535 fasolek. 15, Accio. Spoko.
Harry może jednocześnie rzucać dwa uroki. No fajne nawet. Proszę, jakie ładne zdjęcie. Jakiś tutaj japońska kobietka, japońska, chińska, nie wiem, jakaś Azjatka. I mamy dopalacz energii życiowej. Zwiększa energię życiową Harry'ego o 40 punktów. Bardzo fajna. No, może będziemy używać. Dobra, kolejny trzeci zestaw. 40, no kupimy energia życiowa plus 20. Oj! Za daleko. Te klawisze. 50. Uroki o 20 punktów uroki. I Accio o 10 punktów. No, Accio raczej... O, fajna. Fajne. No i znowu. Teraz karty Hermiony. 613 fasolek. Dobra, 700, 700, 700, co ja mówię, 75. Magicus Extremus. Czy ja tego już nie kupywałem? Kupywałem, aha, bo mi nie zapisało, zapomniałem. O, to fajne, fajne, fajne. <laughs> Fajne zdjęcie. Dobra, energia życiowa. Tak, tak. On to kupywałem. Dobra, ale kupimy teraz też, żeby nie było. Energia życiowa. <laughs> Jezu, co to jest? O, urok rykoszetujący, następny ryj, brzydki. I niebieskie fasolki Bertiego Botta. No i tylko tyle możemy kupić, chyba że tu jeszcze energię życiową, plus 10 pewnie. O. Dobra, 50 tu mamy, zwiększa zaklęcia. No i to już kupywałem. Kupywałem, pamiętam. Spoko, lecimy teraz łazienkę prefektów. 10 minut mamy na zakończenie, na zdobycie pierwszej tarczy z łazienki prefektów. Dobra, lecimy Hermioną, naszą latającą. I tak, tutaj, dobra, niech będzie. Tutaj sobie Magicus Extremus zlikwidujemy na uroki. Aha, zapomniałem, że ty uroków nie masz. Postaci. Grupa nie, nie. Zmiana na energię życiową, zielarstwo, złoty dopalacz startowy, Magicus Extremus, przyjaciel. Nie wiem, jakby to. Na pewno akcję likwiduje, chociaż te zdjęcie jest nawet fajne. Postacie damy sobie w Magicus Extremus. Magicus Extremus sobie wymienimy na stworzenia jakieś salamandry. Tak, salamandry są strasznie wnerwiające. Oj! Dobra, niech to tak zostanie, tutaj też. I tu, no nie no. Chociaż ty mógłbyś nam pomóc trochę z tymi urokami. Styl uroków damy na podwójny urok, czy urok? Podwójny urok. I tobie zamienimy postacie na uroki. Albo jakiś styl uroków, nie styl uroków, postaci, stworzenia. Postacie, zamiana na energię życiową, coś takiego. O, na urok znaczy. O właśnie. Tylko nie wiem, czy właśnie styl uroków się wtedy wykasowuje, nie wiem. Ale filmik jest.
Potter, zapomniałem ci podziękować za to, że powiedziałeś mi o smokach. Weź kąpiel w łazience prefektów. Hasło brzmi: Sosnowa świeżość.
O, jakie ładne hasło. Bardzo ładne hasło, tam świeżowa coś, tam świeże coś tam.
Czy na pewno tylko prefekci mogą korzystać z tej łazienki?
Nie pamiętam.
O! Ups! Przepraszam, Harry!
Jeju, no to zawsze musi coś zrobić.
Wpadło do rury!
No wpadło do rury niestety przez Rona.
O! Fasolka!
Zbieramy te fasolki, bo to się przydadzą bardzo. Ciach, ciach.
Trzeba znaleźć przejście przez tę ścianę.
Tak, ja już wiem nawet co zrobimy.
Jeszcze więcej fasolek!
Jeju, daj spokój z tymi fasolkami.
Bierzcie fasolki przy pomocy zaklęcia Accio.
Aksjo!
Tak, to jest akcja. Jakby ktoś dowiedział. Dobra, już dajemy spokój z tymi fasolkami. Tam jest, o właśnie to, co chciałem zabrać, czyli taki smoczek, posążek smoczka.
Chodź!
I tak, bierzemy kociołek.
Wingardium Leviosa!
Odsuwamy się trochę. Aj, nie trafiłem, a nie trafiłem. Jeszcze raz, ciach. No, nie to. Dobra, i jeszcze raz. Jeszcze raz. Aj, teraz nie trafiłem. I co jest? To znikło dziwnie. Dobra, już.
Udało się!
Już.
Znajdźmy to jajo!
I jesteśmy w rurach, w kanalizacji.
Idźmy dalej. Może znajdziemy sposób, żeby do niego zejść.
No mam nadzieję, że jeszcze w tym odcinku to zrobię, chociaż tutaj zapisywać nie można. Musiałbym od nowa wszystko przechodzić. Tak, musimy w tym odcinku jakoś się szybko wyrobić.
Fasolki!
A jest to dość długa misja. A chciałem tak 20-minutowy, w te jeszcze 10 minut, no już 10 minut nie, ale w te 5 minut się wyrobić.
Carpe Retractum! Ron potrzebuje twojej pomocy!
A przyjechał Harry.
Okej.
No, bardzo fajnie. Dobra. No. Ciach. I lecimy.
Wingardium Leviosa!
Spokojnie. Tu jest ukryta tarcza mini. W jednym z tych właśnie akcji.
Aksjo!
Nie wiem, czy to jest
O! Fasolka!
Łapcie fasolki!
coś związanego z kanalizacją, ale nie wiem, co to jest. Jak wiecie, co to jest, to mi napiszcie w komentarzach. No, o właśnie, jest tam mini tarcza, którą zbieramy oczywiście, bo jeżeli zbierzemy 10 tarcz, zdobędziemy jedną wielką tarczę turnieju trójmagicznego.
Daliśmy radę! Jeszcze więcej fasolek!
Chodźcie tutaj fasolki. Dobra, nie ma czasu na fasolki. Tam tyle fasolek, co tam stracimy, to już mniejsza. Jest tu dużo, dużo można zrobić te fasolek, więc nie powinniśmy się martwić o nie. Rzuć kociołek. Gdzie ten kociołek? Jak ja mam rzucić kociołek? A jest tu. Dobra, cofam to, co powiedziałem. Halo, fasolki.
Jeszcze więcej fasolek!
Jeju, ty już weź daj spokój.
Wingardium Leviosa!
I teraz tutaj. Oj, musimy uważać na to, bo tu jest para.
Accio!
Dobra, przechodzimy. Ciach, teraz trzeba tutaj wejść na górę. Tak, chodźcie na parę, debile.
Carpe Retractum!
Może by mi ktoś pomógł.
Pomóżcie mi!
W porządku.
No, w końcu Ron. O, Ron słabiaku. Dobra. A i jeszcze tu coś jest. Oczywiście weźmiemy kociołek i rypniemy w to. To tutaj. Nie no, nie zbierzemy. Nasza akcja nie ma takiego zasięgu, bo nie jesteśmy w tym wyszkoleni. Ale tu powinna być mini tarcza, o ile się nie mylę. Tak, jest mini tarcza.
Hej, tutaj! Fasolki!
Dobra, starczy fasolek.
Accio!
559 powinno starczyć.
Nie możemy ich odsunąć?
No, może by mi ktoś pomógł.
Carpe Retractum!
Brawo. Jedyny Harry mądry.
Pomóż nam, Hermiono!
Okej.
Spoko.
To było niezłe.
Ojej, no właśnie, to jest najbardziej wkurzający stworek. To jest Fleming chyba.
Hullu! To było super!
Flemingi to się nazywa. Właśnie nie wiem, jeżeli...
Udało się!
Ale dowiemy się, ale to jak będziemy zbierać przy okazji tarczę w lokacji dachy zamku Hogwart. Już tam byliśmy raz, pamiętacie? Jak nie pamiętacie, to sobie odpalcie któryś tam odcinek, już nie pamiętam. Chyba czwarty, trzeci, albo drugi, nie wiem.
Carpe Retractum!
Ale mógłby mi ktoś pomóc. Ktokolwiek, ale... Panowie, nie ma czasu, zbieramy się do roboty, dobra. Kolejny kran. No.
Carpe Retractum! Niech mi ktoś pomoże!
No przecież ja ci pomagam.
Okej.
No właśnie.
Wingardium Leviosa!
I cia.
Accio!
I mini tarcza, już 3 mini tarcze.
Fasolki!
I tak, to trzeba teraz zniszczyć. Oj, rura mi przeszkadza. No właśnie, oj, nie trafiłem. Dobra, to sobie tak zrobię. O, właśnie w ten sposób. No co jest? No odcinek się przedłużył to ostro. No patrzcie! Powoli, powoli, spokojnie. Nie wiem czemu, ale tutaj mi jakoś wybucha dziwnie. Dobra, ja to wyrzucę szybko. O właśnie, coś takiego. Aha, jeszcze tu kran trzeba usunąć.
Carpe retractum!
No, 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 no szybciej.
Pomóż nam, Harry!
No.
W porządku!
Tak, w porządku, a Hermiona pomogła, już dziwnie. Oj, oj, oj.
Pullu!
Udało się!
No.
Accio!
Zrobimy teraz coś takiego. I niech oni rzucają. Aj, strzałka poleciała w moją stronę. Kolejna. No, rzucaj to zaklęcie. Już się odczepia, oni nie chcą rzucać zaklęć. No rzucać te zasrane zaklęcia. Już mnie denerwujecie.
Meloforce!
Wspaniale!
<laughs> Dobra, lecimy, bo nie mamy czasu, jest już 19 minuta gry. No nie uda mi się tego wykonać w tam 20 minut, ale... No bo teraz będzie oblężenie tych flemingów.
Carpe Retractum!
Tak jest!
Wspaniale!
Dobra, spamimy zaklęciami. Magicus Extremis.
Magicus Extremos!
Wow!
Dobra, daliśmy radę, uciekamy, nie ma co zbierać tych fasolek, już dosyć.
Odlot!
Accio!
Nasze zaklęcia są bardzo mocne. Jak widzicie, kilka strzałów wystarczy, by z takiego fleminga wysłać,
Tak jest!
Jeszcze więcej fasolek!
zamienić w kurczaka i wysłać go na tamten świat.
Wy dwaj, chodźcie!
O, tam widzicie tarcza, ale niestety się tam nie dostaniemy, bo nie znamy pewnego zaklęcia. Dobra, schodzimy już, nie będę tutaj zbierał tego. Pozbieramy to, jak będziemy musieli zbierać resztę tarcz.
Pospiesz się!
Dobra, koniec zabawy. W następnym odcinku będziemy właśnie startować z tego miejsca, już wam zaraz pokażę skąd. No i właśnie to, o czym mówiłem, salamandry.
Lapifos!
Oj, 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 oj.
Aqua Eructo!
Świetnie!
Teraz gasimy szybko.
Aqua Eructo!
Dobra. No czemu ja tego nie zgasiłem?
Aqua Eructo!
O, dzięki, dzięki. No i w tym miejscu chyba będziemy zaczynać następne spotkanie nasze z Harrym Potterem w następnym odcinku. Nie, w tym miejscu zaczniemy. No właśnie, bo to są takie te i trzy takie właśnie okręgi w tym o jednym okręgu i tutaj zawsze zaczynamy.
No, tutaj jest posążek. No właśnie, dwa posążki mamy, super.
Fasolki! Zbierz się fasolki przy pomocy zaklęcia Accio.
Tak wiemy, ale mógłby mi ktoś pomóc.
Ron potrzebuje twojej pomocy!
Okej.
Halo. No.
Wingardium Leviosa!
Plany też musimy zbierać. Takie o właśnie kwiatki małe.
O! Fasolka!
Fasolka. 4 mini tarcze, fajnie. Już powoli zbliżamy się do tej magicznej dziesiątki. W zakazanym lesie mamy chyba 9 mini tarcz. Jedną dopiero zdobędziemy, gdy poznamy jedno zaklęcie fajne. To będzie na zielarstwie. Po tej lokacji chyba jest zielarstwo, z tego co pamiętam. Ajajaj, jeszcze tutaj trzeba odblokować to, bo to się przyda. Te mosty zwodzone trzeba tak otworzyć. Chciałem powiedzieć zwodzić. Dobra.
Pomóż nam, Harry!
Harry stoi i się patrzy.
W porządku!
No. O właśnie. Jeszcze jedno.
Carpe Retractum!
No. I te mosty zwodzone już zostały zwodzone. No, otwarte. I co?
Accio!
Lecimy dalej. No. To się uleczy, mam tylko 40 hapsów. A tutaj już widać ogień salamandrowy i jest źle.
Jajo!
Jajo, co? Jajo!
Aqua Erupto!
Dobra, gaszę, gaszę. Aj, no zaraz zapalą to.
Aj!
No właśnie, o tym mówiłem.
Aqua Eructo!
Weź tu gaś ogień salamandrowy, jak oni zaraz go zapalą.
Ebublio! Lapifors! Daliśmy radę!
Epublio!
Dobra, rzucam. Jest.
Udało się!
Zbieram fasolki, gasimy ten płomień. I wyciągamy jajo. Musimy we trójkę wyciągnąć to jajo.
Musimy ciągnąć razem.
No właśnie. No, nie to zaklęcie. Carpe Retractum.
Carpe Retractum!
Dobra. I teraz musimy wrócić do łazienki prefektów.
Połączenie się przerwało!
No i jest właśnie trzęsienie ziemi.
Jajo jest w łazience.
Trzęsienie ziemi. I odpaliły się te takie ryby, gdzie bucha z nich para.
Wspaniale! Ekstra!
No jest to troszeczkę głupie, bo strasznie dużo hapsów tutaj tracimy przez to. A u góry już czeka armia flemingów. Powoli. Poczekamy. No 25, takiej urozmaicenie, że dawno nie było Harry Pottera. Bo nie miałem czasu.
Ja!
Twierdza się już wrzuca, ja tu nagrywam w dzisiaj środa, w środę, a będzie oczywiście w czwartek ten odcinek, bo no twierdza się wrzuca.
Kapitalnie!
Specjalnie dla was. Oj, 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 powoli, powoli.
Ojej!
Jauć!
Tak, stój w tej parze, ty idioto.
Jau! Jau! On strzeliła we mnie!
Dobra, wchodzimy powoli, powoli.
A!
Dobra.
A!
No, teraz ja idiota. No i 13 HP. A tu flemingi atakują, szlak.
Au! Ekstra!
Aj, dobra, jedna żabka.
Tak jest!
Widzicie, u góry się pojawiły takie żabki, mamy 8 żabek już teraz.
Kullu! Wow!
Dobra, strzelamy, przebijamy się do wejścia. <laughs> Fajnie, przebijamy się do wejścia.
Aha!
Wow!
Ta para się denerwuje strasznie.
Fasolki! Łapcie fasolki!
Aj.
Aha!
Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Meloforce! Ten wybuch mnie poparzył!
Jeszcze zabiję tego.
Au! O! A. Jesteśmy te beściaki!
Tak, jesteśmy debeściaki i wchodzimy tutaj. Jajo się otworzyło i co z niego wyleciała? Tarcza. Super, nie? Czy coś tutaj jeszcze było? Nie. Dobra, zbieramy tarczę i zakończymy sobie odcinek. Dostępna nowa lokacja, łazienka prefektów. Nasz poziom to biegły. Zdobędziemy w tym odcinku jeszcze poziom. Doskonale, idealnie, łączone. Dobra, zdobyliśmy wprawny poziom, czyli jeden poziom wyżej. 13 kart odblokowaliśmy i zdobyliśmy dużo fasolek. Jeszcze sobie chyba karty nawet kupię. A co mi tam? Karty Harry'ego. Dwa zestawy. O, tutaj trzeci zestaw. No to kupimy tutaj tylko jedno. Urok rzucany przez Harry'ego pęknie w powietrzu i spadnie w postaci serii mniejszych uroków. Równocześnie... Aha, to już czytałem, dobra. Czemu? Jedna dobra, zbieram na to, bo to jest dobre zaklęcie. Albo wiecie co, nie będę w tym odcinku kupował i tak się odcinek przedłużył. A ja nie mam troszeczkę czasu na wrzucanie filmików, bo jeżeli wrzucam filmik, to później do późna muszę siedzieć, żeby komputer włączyć i tak dalej. Dobra. Słuchajcie, w następnym odcinku pozbieramy sobie dwie ostatnie tarcze w zakazanym, w łazience prefektów i odblokujemy kolejną lokację, czyli pójdziemy na lekcję zielarstwa. Dobra, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do usłyszenia, na razie.